Hej, hej kochani. Dzisiaj o śnie, bo sen był bardzo mocny. Śnił mi się Jan Paweł drugi. Od razu przechodzę tutaj do opowieści tego snu. Chodził po polu, taki był mm, przyodziany y, w brązową taką y, mnisią szatę, czyli nie w tym, nie w tych godnościach papieskich, ale w habicie brązowym, przepasany takim siermiężnym jakimś konopnym sznurem w pasie, tylko taki odmłodzony, odmłodzony, taki, taki uśmiechnięty, wzbudzający zaufanie. Widziałam jego twarz bardzo wyraźnie, od razu go rozpoznałam, że to Jan Paweł drugi. Jego twarz była taka młoda, świetlista, bardzo był taki szczupły, wyprostowany. No, pokazał się, pokazał się w zdrowiu, pokazał się w takiej swojej mocy i sile, nie? Twarz bardzo tak przyciągnęła moją uwagę, bo jakie jasne oczy, świetliste, taka twarz pojaśniała, jaśniejąca. I on chodził po polu, właściwie po takim ściernisku i jakby robił porządek, tak wyciągał kamienie, tu jakiegoś chwasta wyrwał, coś tam usuwał, za chwilę taką motyczkę taką ręczną tam zaczął machać tą motyką, robić takie zagłębienia w ziemi. I chodziły za nim takie koty jakby bezdomne. Różne takie białe, czarne, jakieś takie łaciate, tak, tak szły za nim te kotki, nie? I on tak, tak do nich łagodnie przemawiał, coś tam mówił, kici, kici, tutaj się nie bójcie, zaraz, zaraz was nakarmię, zaraz dam wam coś do, do zjedzenia. I ja jakoś tak jako obserwator, nie? Widziałam tą jego jaśniejącą twarz, on bezpośrednio nic do mnie nie mówił, dopiero później padły słowa, ale głos śnienia, głos śnienia yy, mówi, yy, idź za nim i patrz. No to ja idę i patrzę, nie? Jak posłuszna jestem w tym śnie, idę i patrzę, co będzie dalej. No i dalej była taka scena, gdzie faktycznie pojawiły się takie miseczki, on tam nalewa mleka, te kotki tam wszystkie się schodzą, yy, piją to mleko. Jan Paweł drugi siada w takiej przestrzeni, która nie była niczym jakoś ograniczona, ani to dom, ani mieszkanie, ani, ani pole już. Tylko taka jasna, świetlista przestrzeń. On sobie usiadł na takim taboreciku drewnianym i tak sobie siedzi i, i mówi. I tu padły słowa, to już bezpośrednio powiedział, nie? Powiedział w ten sposób.
Chro, ch, ch, chroni mnie, chroni, chroni mnie deszcz. Ja no, nie zrozumiałam najpierw, ale zaraz jakby mi w tym śnie kolejna scena wytłumaczyła. Chroni mnie deszcz, że jest, że jest chroniony. Chroni mnie deszcz. No deszcz to wiadomo, nie? Żywioł wody, jakieś tam obmywanie, oczyszczanie. Dlaczego ochrona? Czy, czyżby był w jakiś sposób za, zagrożony, nie? Też te, takie mogą się tu nasuwać y, pytania. Ale następna scena jakby mi to wyjaśniła, dlatego że y, po tym właśnie jak usłyszałam chroni mnie deszcz, y, to ja po prostu zobaczyłam, y, jak z nieba spadają y, takie jakby kuleczki. Najpierw myślałam, że to jakiś może grad, ale to było lekkie. Grad, jak taka kula gradowa by uderzyła w twoje ciało, to byś yy, poczuł ból, czy poczuła ból, nie? A mnie to tak uderzyło i, i w zetknięciu z ciałem żadnego bólu, nic. Coś takiego lekkiego jak piórko. No ja podnoszę z ziemi jedną z tych kulek. Myślałam, że to grad, ale jakiś taki dziwny, bo nie ciężki. A to ten deszcz, który go chroni, nie? Patrzę, a to kulka papieru, takie kulki papieru leciusieńkie spadają. Rozwijam tę kartkę, a tam jakiś wiersz był napisany. Później jak się wybudziłam i się zastanawiałam nad tym snem, no to było wszystko jasne, bo przecież Jan Paweł drugi też był poetą, prawda? Pisał wiersze, zresztą nie tylko. Też sztuki teatralne, no różne rzeczy. W każdym razie mm, rozwijam, a tam jakiś wiersz. Kompletnie nie przeczytałam, wiedziałam tylko, że wiersz, coś tam było. Miałam takie jakby poczucie, no ten głos śnienia, nie? Co jakiś czas informuje człowieka, czujesz, wiesz, słyszysz, wiesz, że to wiersz, ale już tam nie wiesz, jaka była treść. Widocznie nie było to istotne w tym śnie, bo odkrywa się czasami treść jakichś pism, jeżeli jest to, jest, jest to istotne, ma jakąś wartość dla śniącego. To nie. I, i właśnie tak tylko po prostu zobaczyłam to wiersz i że, te, że właśnie te z nieba, te wiersze, nie? To jest coś takiego ochronnego. Natomiast sam Jan Paweł drugi Zaczął jakby zasypiać na tym taboreciku. To jego ciało tak się lekko pochylało do przodu, tak już jakby zaczynał zasypiać i, i ja wtedy zapy- zapytałam się, yy, zadałam takie pytanie królu, nie wiem dlaczego, nazwałam go królem w tym śnie. Zapytałam yy, królu, czy ty zasypiasz, czy idziesz już spać, coś, coś, to, coś w tym stylu. A on tak jakby mi odpowiedział, ale już nie patrząc na mnie, tak, tak, dziecko, tak, tak, dziecko. Ja idę spać, a ty wracaj do siebie. Coś, coś, coś w tym rodzaju, a ty wracaj do siebie. I coś tam jeszcze mi się śniło, ale nie wiem, właśnie za bardzo nie pamiętam. Widocznie to też nie miało jakiejś wartości, bo się obudziłam, sobie tak wypunktowałam takie, takie najważniejsze sceny z tego snu. Jeszcze tak nie miałam czasu się bardziej, że tak powiem, rozejrzeć za interpretacją. Tak pobieżnie Wam opowiadam i czuję, że to było bardzo ważne, dlatego że ja w tym śnie sama czułam taką ochronę i bezpieczeństwo. Ja wiem, co się mówi o Janie Pawle drugim, wiem, jaka się rozpętała później nagonka już po jego śmierci, jak go opluwano. Tutaj nie chcę być, opowiadać się po żadnej ze stron, chcę podejść jak najbardziej neutralnie dzisiaj, choć swoje zdanie na ten temat mam. Ale też znam wielu ludzi, którzy dają świadectwa osobiście, chociażby znam dwoje ludzi, którzy osobiście twierdzą, i nie mam powodu nie wierzyć, że zostali przez Jana Pawła drugiego uzdrowieni, nie? Z bardzo ciężkich chorób, czyli z raka po prostu. Znaczy uzdrowieni oczywiście poprzez Jezusa Chrystusa, Jego mocą, ale tutaj było to pośrednictwo. Był, w jednym przypadku była audiencja osobista u papieża, a w drugim przypadku takie działanie, powiedziałabym, na odległość po prostu. Też była wizja, kiedy Jan Paweł drugi przyszedł, dotknął i tak dalej. I, i historia uzdrowienia, nie? Dwie takie historie. Też mi ktoś opowiadał, że z kolei jego obraz gdzieś w kościele też przemówił do tej osoby, to jakiś artysta mi kiedyś opowiadał. Już dokładnie nie pamiętam tej historii, ale coś też było. Także te świadectwa gdzieś tam są. I pytanie, o czym wiedział, o czym nie wiedział. Ja mam takie poczucie, że sporo wiedział i mam takie poczucie też, yy, yy, że w niektórych przypadkach też niewiele mógł zrobić, yy, ale też był oszukiwany. Ja to wiem, że przez wielu tak zwanych pobratymców był bardzo mocno też oszukiwany, przez ludzi, którym ufał. A tak ogólnie zobaczę interpretację taką yy, tego snu, tak po prostu ad hoc przez, a to zobaczymy przez, w, przez karty jakoś, jak tam to nam opiszą.
Ok. Interpretacja snu z kart. Akurat mam na podorędziu, bo jeszcze robiłam różne czytania, więc takie duchowe, ludzie czasami proszą o przekazy duchowe. No dobrze, interpretacja tego snu. Tak na gorąco, bo to świeża sprawa. Mówię, nawet nie miałam czasu dobrze jeszcze pomyśleć. Ale przyjdą, przyjdą, przyjdą jeszcze synchronizacje różne, zawsze przychodzą znaki. jedenaście, poznanie. No i co? Siedzi na drewnianym taboreciku z motyką. Widzicie motykę w ręku? Mówiłam, nie, że tak jak rolnik chodził po polu z tą motyką. Ma motykę, ma motykę. Siedzi na drewnianym taboreciku, siedzi. A ja ta dziewucha tutaj akurat z warkoczem przed nim, nie? Z taką siatą. Tak jakbyśmy się lepiej poznawali. Mam takie poczucie takiego spotkania z nim. Jakby chciał, żebym go może i lepiej poznała. Bo przecież wielu rzeczy o nim nie wiem. No to, to będę prosiła w takim razie yy, o, już świadomie, śniąc, przechodząc w sen, będę prosiła o następne spotkanie. To się pewnie lepiej poznamy. No. I to wiecie, to, to nie żart, to ja to mówię całkiem serio. Eee. To jest energia z kart przemiany. Ja tu odczytam może, bo ja tak tych kart to na pamięć nie znam wszystkich. Po prostu wyczuwam pewną taką energię, poznajmy się lepiej, nie? Jestem tym prostym człowiekiem bez butów, proszę. Jestem już w tym świecie duchowym, przeszedłem na tę drugą stronę. Były odwiedziny, spotkaliśmy się we śnie. No jedenastka. Energia, która łączy przeszłość z przeszłością, życie ze śmiercią. On siedzi na tym, jak widać, drewnianym taboreciku. Aha, i też miałam kiedyś takie sygnały, że faktycznie Jan Paweł drugi miał mnóstwo objawień, jedno za drugim. Bardzo był umęczony tymi objawieniami, bardzo był zmęczony. A to przy jeszcze innej historii może wam opowiem, bo to, bo to tu długo. Mamy mistrz, ogrodnik i gość. I to jest y, taka właśnie, y, właśnie pokazany jest y, ogrodnik. I tutaj przychodzi ta kobieta, no i na przykład pyta o Boga, nie? Tego ogrodnika. Gdzie jest mistrz? I szukają. I nie mogą znaleźć. I co się okazuje? Że mistrzem jest ten, który siedzi na tym taboreciku. To jest ten ogrodnik, nie? I ma taki swój tron. Ale to wiecie, jaki tron? No bardzo skromny ten tron, nie? Takie drewna, drewniane krzesełko. Minimalistyczne.
I on mówi, do, tak, szukasz mistrza, nie? A ja powiedziałam do niego królu, <laughs> a tu jest powiedziane, że tron. No to widzisz, yy, tak, chodzi o jego tron, że on jest jakiś, jest królem w tym swoim skromnym królestwie. Chodzi po tym ogródku swoim. I mówi tak, ta dziewczyna, no to chyba ja, bo ona tutaj pyta się, nabierasz mnie? <clears throat> Zejdź z tego tronu, to świętokradztwo, nie okazujesz szacunku mistrzowi. A on tu mówi tak, yy, nie znajdziesz tu mistrza, ponieważ to ja jestem mistrzem. I trudno tu było pojąć, że właśnie wielki mistrz może pracować w ogrodzie i być tak zwyczajny. Taki zwyczajny tutaj chłop jest pokazany, nie? Taki człowiek zwyczajny. Nie mógł uwierzyć, że ten człowiek był mistrzem. Przegapił go. Ja mam wrażenie, że też wielu przegapiło, że, że ten człowiek, Jan Paweł drugi, był mistrzem. Mistrzem duchowym. Rzadko spotykanym. Jakimś człowiekiem nadzwyczajnym. I on tutaj w, w tej historii snu nie boi, nie boi się być skromnym człowiekiem. Tu jest powiedziane, yy, nadzwyczajni ludzie nie boją się bycia nikim. Co to znaczy? Skromnym. Yy, pokazuje się, kim był Jan Paweł drugi we śnie. Yy, mamy taką tu interpretację. Jesteś, a jednak cię nie ma. No tak. No bo tu go nie ma, ale jest tam. Jesteś tylko czystą egzystencją, bez imienia, bez adresu, bez granic. Ani nie jesteś grzeszny, ani nie jesteś święty, ani gorszy, ani lepszy. Jesteś ciszą. A ludzie mają jakieś przyzwyczajenia takie myślowe na temat Jana Pawła, Jana Pawła drugiego, że odeszła jakaś osobowość, czyli nazwisko, sława, szacunek. Przyszła ta śmierć, która go odebrała. Z drugiej strony został ogłoszony świętym. I tu właśnie, yy, owszem, pokazana jest taka jego święta zwyczajność. Ja teraz interpretuję sen, żebyś, że pragnę to przypomnieć, bo to ważne. I tutaj jest pokazane, kim jest teraz Jan Paweł drugi. To jest doświadczenie yy, pokazane, nirwany, nicości, absolutnej, niezakłóconej ciszy. Bez ego, bez osobowości, bez hipokryzji, tylko cisza, cisza i owady śpiewające w nocy.
Takie spotkanie, takie poznanie. I tu jest powiedziane, ta czysta cisza to jest ta rzeczywistość, której śmierć nie może zniszczyć. To jest wieczność, to jest nieśmiertelność. Nie ma nic, czego należałoby się bać. No to <clears throat> siedzi na tym taboreciku Jan Paweł drugi, tak, pokazany jako właśnie taki rolnik z motyką i mówi tak. Nie ma nic, czego należałoby się bać, nie ma nic do stracenia. Jeśli myślisz, że coś możesz stracić, imię, szacunek, sławę, to nie ma wartości, to, to zabawki dla dzieci, nie dla ludzi dojrzałych. Nadszedł czas, byś był, była człowiekiem dojrzałym, byś po prostu istniała, istniał. Twoje bycie kimś jest tak małe. Im bardziej jesteś kimś, tym jesteś mniejsza. Im bardziej jesteś nikim, tym jesteś większa. Bądź absolutnie nikim, a staniesz się jednością <clears throat> z egzystencją. <clears throat> To akurat odczytałam z przewodnika, bo to jest interpretacja tej karty. Ale widzicie, opowiadałam sen i mamy. Postać, która dokładnie opisuje postać z mojego snu. I tak się dzieje. I takie ja ciągle dostaję właśnie różne znaki. Ostatnio często też Arta, Archanioł Rafał mnie nawiedza. I to nie tylko w snach, tak po prostu gdzieś idę i nagle słyszę: <clears throat> doświadczaj, doświadczaj. Będę uzdrawiał twoje pragnienia, będę uzdrawiał, będę coś ci tam da- darowuję, nie? Je, jestem Rafael, albo jam jest Rafael, bo on często tak mówi o sobie, jam jest Rafael. Tak po prostu, nie? I on często właśnie też się pojawia, ale Rafael zawsze z, tą, z tym, z takim uzdrawianiem przychodzi. Żeby coś uzdrowić, żeby coś zrównoważyć, <clears throat> żeby pozwolić zrozumieć, nie? No, takie tu mamy poznanie. Czy coś chcę jeszcze sprawdzać? A wiecie, że nie. Nie mam ochoty niczego więcej tu sprawdzać, bo czuję, że to po prostu wystarczy. Dla mnie ta informacja już jest absolutnie wszystkim. Symptomatyczna też energia jedenaście, energia mistrzostwa, nie? O, proszę. Tego duchowego. Energia, która łączy właśnie ciało z duchem.
Rafael, Rafael, ja po prostu czuję tego Rafaela mocno tutaj jakby przy nas. Może, może po prostu jakieś takie światło, y, taką y, czuję, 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 czuję taką świadomość jego y, obecności po prostu. W tej chwili akurat też. Proście Rafaela, on, on, on bardzo często ostatnio tutaj ma coś do powiedzenia, więc proście o uzdrawiającą moc, żeby, żeby w, w, po prostu y, pomagał wam wychodzić z chorób fizycznych, psychicznych, żeby wam pomógł uzyskać jakąś wiedzę, żeby uzdrowił, nie wiem, to miejsce, w którym obecnie jesteście, żeby cię miłością napełnił, żeby wsączył tutaj to światło w, w twoją duszę, ciało, umysł, żeby po prostu do jakiegoś tam uzdrowienia, które jest ci potrzebne, doszło, nie? Lecznicza moc Archanioła Rafaela jest faktem i, i dlatego polecam. I czuję tutaj mocno jego obecność przy nas właśnie też w tej chwili. No dobrze, to mamy to poznanie, Jan Paweł drugi, tak? Często po śmierci ludzie, jedni chwalą, inni atakują, inni pytają, jakim był naprawdę człowiekiem. Zadaj sobie takie pytanie przed snem. Jakim był Jan Paweł drugi człowiekiem? Zobaczysz, co ci się wyśni. Możesz się tym komentarzem podzielić tu pod filmem swoimi właśnie yy, taką historią, która na pewno mniej lub bardziej symbolicznie zostanie ci pokazana, bo zwykle odpowiedź na to pytanie we śnie zostaje pokazana. Yy, czy wprost, tak jeden na jeden. Rzadko zdarza się, ale zazwyczaj, yy, powiem tak, mnie się nigdy Jan Paweł drugi nie śnił negatywnie, nigdy. Nigdy. No i w zasadzie chyba nic więcej nie mam do powiedzenia. A tak pewnie was korci, nie? A niech wyciągnie karty, a niech wyciągnie karty i zobaczy, jakim był człowiekiem. A to ja wam powiem, że ja już po prostu wyciągnęłam kiedyś runę i wyszła mi runa Hagalas w pozycji prostej, która właśnie pokazuje człowieka bardzo takiego duchowego, mistrza duchowego, który przechodzi wiecznie przez śmierć, ciągle cierpi.
który doś-, był bardzo chorowity, który doświadczył właśnie wypadku, nagłego pogorszenia zdrowia, poddany był zabiegom chirurgicznym, przechodził przez bardzo długą, ciężką chorobę. To wszystko jest właśnie w runie Hagalaz, który pokazuje właśnie objawieniówki, pokazuje duchowy rozwój tego człowieka, jak jego dom się zawala, jak on walczy z tą energią szatańską w Watykanie, jak się musi co jakiś czas naradzać na nowo, jak ta walka po prostu jest straszna. Strasznym jest do niego doświadczeniem, ale jest bardziej zahartowany i wytrzymały niż wszystko, co tylko możemy sobie wyobrazić. Tak mi właśnie karty odpowiadały w runie Hagalaz najczęściej. No i tyle. To zaspokoiłam Waszą ciekawość, a Wy na własną rękę możecie też prowadzić takie swoje własne investigation, czyli takie swoje, wiecie, śledztwa, dochodzenia, badania, wchodzenia właśnie w tę energię, w modlitwę też, bo jak się głęboko modlicie i pytacie, to podczas modlitwy też możecie doznać yy, takiego właśnie poznania i się dowiedzieć. I się dowiedzieć. No cóż, kochani, wszystkiego dobrego. Pa, pa.